Mordeczki, zobaczcie. No. I do tego jogurt. <laughs> Na Małysza śniadanie. Kolacja, nie? Kanapki z tym, bułka z masłem, z bananem. A propos Małysza. Ja już kiedyś wam opowiadałem, wiecie, że jak chodziliśmy do szkoły w Laskach, no na łyżwach się nie nauczyłem jeździć, chociaż próbowałem jako niewidomy, ale na nartach się nauczyłem jeździć jako niewidomy. No, z takich małych górek zjeżdżałem, gdzieś tam się biegało na tych nartach, się jeździło po polach, po lasach. No, to były biegówki narty, nie? Ja też te narty naprawiałem, bo tam te wiązania to ja wymieniałem prawie we wszystkich nartach, które były w szkole, nie? Takie wiązania dostałem niemieckie zresztą, bardzo fajne, się wspinały buty i bardzo łatwo było je wypiąć, się wypinało, jak noga się skrzywiła. A, kurde, ładne te wiązania były. Jeszcze gdzieś u mnie leżą, jak kiedy znajdę gdzieś tam w szpargałach, bo miałem jeszcze paczkę z takimi wiązaniami, to wam pokażę. No, szkoda, że se nart nie przywiozłem, bo później te narty wszystkie, kurde, na śmieci poszły. Pozdro. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordo, o obserwacji Instagrama, Xa, mojej zrzutce i subskrybowaniu kanału. Bajo.